Ciekawe, czy teraz wyborcy zaśpiewają Mój Sokole.
Mogą zaśpiewać, tak? To będzie pewnie znowu po raz kolejny, jak co cztery lata, modny kawałek będzie leciał teraz.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
I spalarnie. Hej.
No i Zgierz też by się przydało. <laughs>
<laughs> U nas może gołębie prędzej przylecą, czy tam...
No.
No, zobaczymy, zobaczymy. Jest ciekawie, bo robi się ciekawie. Dzisiaj jeszcze nie znamy pełnej listy, specjalnie dla was byśmy podali oczywiście komitetów wyborczych zarejestrowanych w naszym mieście, bowiem gdyż dzisiaj o północy, o północy? O północy mija czas rezygna- rezygnacji, rejestracji, tak, rezygnacji. No może dla niektórych <laughs> będzie to też czas rezygnacji, <laughs> natomiast...
Jestem zrezygnowany, rejestruję swój komitet na przykład.
Była już taka jedna kandydatka, Zofia, y, kiedyś i ona też musiała zrezygnować, bo się <laughs> okazało, że się nie wyrobiła przed północą. Ale komitety, te, które się zarejestrowały do soboty, bez dzisiejszego dnia możemy wam podać, jest już zabawnie, jest już uroczo, już wiadomo, na kogo będzie można głosować. No jeszcze nie, nie cały zestaw, ale już, ale już całkiem spory. No dawaj, dawaj, Adrian, zasuwaj. Jakie mamy ładne nazwy komitetów?
Czy to najpierw taki mało, powiedzmy, oryginalny Komitet Wyborczy Wyborców Jerzego Sokoła. Znaczy są, znaczy są tacy wyborcy, skoro swój komitet założyli, tak?
Klasyka. Są tacy wyborcy, tak. Mhm.
A kolejny też bardzo oryginalna nazwa, Inicjatywa Mieszkańców, to ta związana z kandydatem Michałem Pieruniem ze spółdzielni mieszkaniowej.
Tak, tak. No, no, no niestety, no tak.
Myślę, że są inicjatywa tych mieszkańców spółdzielni?
To... Może tak, może to być właśnie tych spółdzielni mieszkańców, chyba że tamtych, ale ja pewien nie jestem do końca.
Ewentualnie mieszkańców spoza spółdzielni.
Może, może można też spróbować zaryzykować tą drogą <laughs> pójść, ale by można było zrobić materiał, którzy to mieszkańcy są tacy inicjatywni, bo my, my lubimy przecież inicjatywnych mieszkańców.
No, no. Dalej też kolejna, w same są oryginalne nazwy, więc może już nie będę się powtarzał. Koalicja Obywatelska. K O.
Z Kaowcy, kaowcy, znam to już skądś, to, to chyba, ale to już było.
K O-wcy. <laughs>
Czy nie? Dobrze mówię?
No, koalicja, milicja...
I koalicja, Koalicja Obywatelska to jest komitet wyborczy związany z...
Nie, to chyba nie to. Radnym Andrzejem Mięsokiem.
Tak jest. Andrzej Radny Mięsok, jak już jesteśmy przy nim, to możemy wam powiedzieć, że już publikuje swoje hasło wyborcze. Na Facebooku już go widać. Już teraz nie konsultuje się z mieszkańcami. Porozmawiajmy o problemach Zgierza, tylko teraz już, już porozmawiał, wie i teraz jest tak dla rozwoju, nie dla spalarni.
No już porozmawiał, już wie.
Takie ma hasło.
To już takie oficjalne hasło jest, tak, które będzie na jego plakatach wyborczych.
Tak. No chyba tak, tak z tego by wynikało. No tutaj już widzę poszło. To myślę sobie, że wiesz, to już idą, także nie, nie opłaca się potem, wiesz, tego zmieniać.
A rzeczy raz wpuszczone w internet.
Tak dla rozwoju, nie dla spalarni. Pamiętajcie, Andrzej Mięsok, co tam jeszcze mamy?
Będą się pewnie kłócić, kto jest bardziej nie wobec spalarni.
Ciekaw jestem hasła tegorocznego o obecnej pani prezydent.
Wiedza i skuteczność. To jest Komitet Wyborczy Wyborców doktor Iwony Wieczorek.
I myślisz, że to będzie właśnie to? Doktor Iwony.
Wiedza i skuteczność.
Iwony Małgorzaty oczywiście.
Nie, Iwony. Samo Iwony.
Nie ma Małgorzaty?
Ale jest doktor.
No to dobre i to, no, bo jeszcze by ktoś się pomylił. Fa- fajnie, fajnie. Drugie nazwisko Wieczorek ma, zdaje się, też dyrektorka Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, prawda? Ona, ona jest też taka.
Ale jak ona nie posiada ani wiedzy, ani skuteczności zapewne.
A ona jest bardziej blond. Za to...
No nieważne. W, w każdym razie wiedza i skuteczność. Pamiętajcie, że stawiając swój krzyżyk, <laughs> każdy swój, pamiętajcie, no ewentualnie ptaszka, jak ktoś lubi ptaszka.
<laughs> Gdzie mocniej. Nie, ptaszki nie można.
Nie można ptaszkiem?
Nie, bo muszą się przecinać.
Czyli taki ptaszek z lekkim przecięciem na przykład.
Taki ptaszek z nóżkami.
Może być ptaszek z nóżkami, albo może być nawet wróbelek, który miał jedną nóżkę bardziej. No, <laughs> no i możemy wam tylko powiedzieć, że będziecie głosować na wiedzę i co? I skuteczność.
Skuteczność.
Z tą skutecznością nie wiem, jak to tam, z wiedzą też nie wiem, jak to tam.
Zależy na jaki temat, no.
Na tematy okołobudżetowe najlepiej. To by była wiedza, a skuteczność, a skuteczności nie można odmówić pani prezydent, absolutnie. Jednak skończyło się na tym, że dopięła swego i obligacje wyemitowała, czyli była, <laughs> była skuteczna.
No, no. A dalej jeszcze bezpartyjny samorząd. A to już jest, to są tacy no, no-name'owcy, że ja w ogóle nie wiem, z kim oni są związani.
O! Bez, no bo oni są bezpartyjni, dlatego oni są niezwi- nikim są niezwiązani.
<laughs> Są nic z nikim. Z samorządem jedynie.
To z samorządem i to jeszcze pewnie duchem teraz póki co. No, ciałem by chcieli być, skoro się zarejestrowali.
Jak chciałem na, na stokach zasiądą.
I jak, jak ty mówisz, się oni nazywają jeszcze raz?
Bezpartyjny samorząd.
Bezpartyjny samorząd. Boże, jaka utopia, niesamowite, naprawdę. Gratulujemy wam ideowego podejścia do zagadnienia samorządu. I naprawdę nie rozpoznajesz tam żadnego nazwiska, które mogłoby nam sugerować cokolwiek?
Nie, niestety.
Smutne. Pozdrawiamy, tym bardziej dajcie się nam poznać. Lubimy.
Hmm.
<laughs>
Kolejny bardzo ciekawy komitet, Geotermia Zgierz.
Świetne. Obawiam się, że to jest związane z niejakim Nowakiem. Mo, mo, może to mo, dobrze, dobrze celuję, dobrze celuję.
Mhm, chyba, chyba tak, chyba, chyba tak.
Czyli oni cały czas na tych źródłach termalnych będą narodowcy nasi zgierscy.
Ale to myślisz, ale to myślisz, że oni teraz wobec tego nie wystartują jako Narodowy Zgierz?
No nie wystartują jako narodowy Zgierz, tylko wystartują jako geotermalny Zgierz.
Ale że to, że się boją nazwy swej?
Widocznie gorące źródła są im bliższe niż narodowość.
No bo Narodowa Geotermia chociażby się nazwali, nie?
Przecież naród. O, narodowa geotermia.
Zgierz.
Zgierz.
No bo Zgierz dla Zgierzan. To w sumie dobre hasło będzie.
Zgierz dla Zgierzan. Bardzo dobre hasło. Zgierz dla Zgierzan, wszyscy przyjezdni won.
No bo Zgierz dla geotermii na przykład.
No, albo geotermia dla Zgierzan, a reszta won.
<laughs> Do termy zwykłej.
<laughs> Do, jedź ta do, do Uniejowa na przykład sobie jedź ta.
<laughs> I zimnej. Dobrze, dalej, dalej, bo czas nas goni. Komitet Wyborczy Reformatorzy.
Bardzo mi się podoba i znowu mogę spróbować zaryzykować. Spróbuję coś.
No dajesz, dajesz.
Dum, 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 dum. Nie będzie to Zofia. Nie, nie będzie to Zofia, bo ona też jest re- reformatorka.
Czy może jakaś tam jest Zofia, nie?
No ale ludzie związani z ruchem, twoim ruchem, dawnym Palikota, twoim ruchem, twoim, waszym ruchem Palikota, tak jest.
<laughs> Moim? Jego ruchem Palikota. Ich ruchem.
<clears throat> Ich ruchem.
Znaczy będą teraz y, tak ruchliwie reformować.
Chciałbym, żeby tak jak są ruchliwi, ruchliwie się też poruszała kolejka na poczcie na Długiej, <laughs> której to kierowniczką jest, zdaje się, prze, prze, przewodnicząca tego komitetu, czy tam Pełnomocniczka finansowa jest.
Pełnomocniczka w Finansowa bodajże.
A czy jak ona jest pełnomocniczka finansowa, to znaczy, że nie może startować na prezydenta?
Chyba może, może, może.
Może?
Znaczy nie wiem, czy na prezydenta, ale może na pewno na radną.
Do rady. No to znaczy się, że reformatorzy nie mają swojego kandydata na prezydenta?
A, a chyba mają.
Chyba mają i nie będzie to Sylwia?
No jest taki jeden, to się bardzo udziela na Facebooku. Tomasz mu na imię.
No jeśli to jest kandydat na prezydenta, to pozdrawiamy oczywiście, że ciepło w drodze, bo dużo jeździ.
Geotermalnie pozdrawiamy.
Wiemy, że, że, wiemy, że zawodowo dużo jeździ, w związku z tym pozdrawiamy w drodze, w trasie.
<laughs> Tak, tak jest, tak jest. Jeszcze no, są komitety związane, tutaj jakby są też imienne, można powiedzieć, nazwiskowe, Mateusza Mirysa, Magdy Migdalskiej.
W transie chyba. Magda Migdalska to jest, ale ktoś, ja też nie znam.
Z Proboszczewic ktoś. Nie znam, nie znam.
I pozdrawiamy wobec, tym bardziej jak nie znamy, to pozdrawiamy.
Ale pozdrawiamy.
Lubimy pierwszy raz kogoś pozdrowić, jak nie mamy jeszcze o kimś powiedzieć. Też bardzo prosimy Pani Magdo, żeby się Pani do nas jakoś tam zgłosiła. Można dzwonić siedem trzy dwa osiem trzy osiem osiem cztery dwa, można też napisać do nas maila na radio małpa e z g kropka info kropka p l. Z radością jakiś kontakt byśmy z Państwem, Panią mieli. W ogóle z Państwem będziemy musieli mieć jakiś kontakt, bo Adrian już zaciera ręce, szykuje się do magla politycznego, który co czwartek o dwudziestej jest nadawany i no, będzie zapraszał oczywiście, tak? Będziesz zapraszał kandydatów na prezydenta.
Tak, tak, znaczy nie wiem, czy to będzie, czy to będzie pani kandydatka radna, czy pani kandydatka prezydentka, ale, ale no to mniejsza z tym. Mateusz Mirys jeszcze jest.
No i Mateuszowi to się zdarzyła, bo to lewica, nie, socjaliści, tak? Czy zieloni, bo ja już nie wiem teraz.
Tak, tak. No on wcześniej jako młody, socja- młody, młody zielony socjalista chyba.
Wcześniej był zielony, a teraz jest młody. Młodo-zielony socjalista. I Mateuszowi narodowcy zrobili pod domem rodzinnym jakieś łubu-dubu ostatnio.
No niestety, ale może nie, nie poświęcamy znowu im czasu tyle.
Czasu im nie poświęcać. Wolałbym, żeby organy ścigania zajęły się czasem, czasem.
No i ponoć, ponoć zostało poinformowane.
Bardzo dobrze, oby tylko skutecznie, bo jeżeli takie rozróby mają w tym mieście się teraz odbywać pod hasłem narodowej geotermii, to obawiam się, że jeszcze nas będą, rozumiesz, z tymi baseballami biegać za nami po mieście.
Wiesz, jak zima będzie, to ta, wiesz, ciepła woda się przyda.
Adrian, trzeba wystąpić o ochronę na ten gorący okres. Musimy wystąpić, bo my się późno poruszamy po mieście, to możemy kiedyś w pysk dostać.
Ze Strażą Miejską się dogadamy. No jeszcze jest ostatni komitet, który jeszcze jest, znaczy pierwszy, ostatni, wiesz.
Chyba tak. Najostatniejszy.
Ale już o nim mówiliśmy, komitet Wspólnie dla Zgierza.
Wspólnie dla Zgierza.
Mieczysław Witczak, kandydat. Będzie, będzie w najbliższej audycji Magiel Polityczny w czwartek właśnie.
Mieczysław Witczak, tak. Pan Mieczysław będzie?
Tak mam nadzieję, że się pojawi.
Że przyjdzie pan kandydat Mieczysław. Bardzo dobrze, zachęcamy oczywiście, to będzie pierwsza z cyklu audycji właśnie poświęconych kandydatom na prezydenta. Adrian, mam nadzieję, że sobie poradzisz, bo wiesz, niektórzy to są ciężcy do ogarnięcia. Myślisz, że pani prezydent przyjdzie do ciebie też? Zechce się zaprezentować?
Zakładam, że ją zaproszę. <laughs>
Zakładam, że to by było zgodne ze sztuką naszą dziennikarską.
Oczywiście, że ją zaproszę i wiesz, cztery lata temu mi odmówiła.
Cztery lata temu odmówiła. Ona wtedy odmawiała w ogóle w kilku miejscach, nie wiem, czy pamiętasz.
Kiedy... I pacierze też, ale...
W debacie gdzieś tam jakiejś też.
Tak, no ani w debacie, ani w wywiadach na Z G Info tych pisanych nie uczestniczyła, przykro mi, teraz chyba i nie wypada odmówić, chociaż wiesz, nigdy nic nie wiadomo.
No, Oczywiście odmowa będzie równoznaczna z jakimś tam naszym komentarzem. Pani prezydent, niech się pani z tym liczy, rzecz jasna. Umiesz liczyć, licz na siebie.
Ekonomistka to chyba liczyć potrafi.
Bo to, co nas podnieca, to czasem też jest seks. I teraz właśnie będzie Maryla specjalnie dla Iwony na przykład. Może być? Ładna dedykacja, czy nie?
Czemu tylko dla pani prezydent?
Dobrze, dla wszystkich kandydatów, a najbardziej dla tych, których jeszcze nie znamy.
I tych, którzy się jeszcze zgłoszą po naszej audycji Natchnieni, macie czas do dwudziestej czwartej. Szybko, szybko, szybko.
Śpieszcie się, śpieszcie, a tam urzędnicy przebierają nóżkami, przebierają, czekają, aż się zgłosicie.